Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w nowym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam grupę lub organizację pod nazwą Brothers Keepers, która powstała w dwutysięcznym roku, by walczyć przeciwko rasizmu oraz ksenofobii. Dziękuję każdemu, który wspiera ten kanał. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz, by być na bieżąco. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych rosła liczba osób skrajnie prawicowych, które dokonały przemoc przeciw migrantom. Przez to postanowili A D Bantu, Torch i The Flame założyć Brothers Keepers. Organizacja składała się z różnych artystów z różnych dziedzin. Miałeś tam hip-hopowców, regowców, popowców, nie wiem jak ich nazwać, po prostu z popu, reggae, hip-hopu i tak dalej. W marcu dwa tysiące dziesiątym roku było ich, z tego co ja wiem, najwięcej, czyli osiemdziesięciu. Celem tej organizacji było to, żeby walczyć przeciwko rasizmu i tak dalej, już mówiłem o tym na samym początku, lecz każdy zarobek i tak z koncertów, które oni tam właśnie dawali, nie było ich chyba aż tyle. Znaczy na Wikipedii dużo nie piszę, ale już na zdjęciach widać, że byli na Splashu i na różnych innych występach. I całe siano, które oni na tych występach zarobili, dawali na szczytny cel, na ofiar ludzi przeciwko rasizmu i tak dalej. Te sprawy, różne organizacje. Przejdźmy teraz do ich muzyki. W dwa tysiące pierwszym roku wypuścili kawałek pod nazwą Adriano, Ostatnie Ostrzeżenie, czyli Adriano Letzte Warnung.
Hautfarbe schwarz, Blut rot, Schweigen ist Gold. Gedanken sind tiefblau, ein Bürger hat Angst vor seinem Volk.
Kawałek był dedykowany do ofiary Afro-Niemca Alberto Adriano, który został przez trzech neonazistów zabity, znaczy tak pobity, że po paru dniach zmarł w szpitalu. Miał trójkę dzieci i pracował jako rzeźnik siedem lat w Niemczech, zanim zmarł. Później wypuścili Bereit i Will We Ever Know, lecz te kawałki były oczywiście w lista przebojów, ale tak na pięćdziesiątym, sześćdziesiątym miejscu. No i nie mieli już taki rozgłos jak ten pierwszy kawałek, lecz to było też pewnie dosyć medialne. W dwa tysiące drugim roku organizacja postanowiła, że zrobi trasę koncertową po stronie zachodnich Niemiec. Tak dokładnie robili w Berlinie, Rostocku, Ludwigslust, Pirna i Prenzlau. Z tego co ja zrozumiałem z niemieckiej Wikipedii, mogę się oczywiście mylić, piszę to tak, jakby to coś wszystko dało, ale według mnie może coś to dało, ale ja nic z tego nie zauważyłem, bo ludzie chcieli, żebym nagrał o tym film, bo jest to ciekawy ruch i tak dalej. Może coś tam znaleźli na Wikipedii, no bo piszę to naprawdę dosyć ciekawie, ale ostatni singiel, który oni wypuścili, który był jakoś w listach przebojów, był w dwa tysiące piątym roku. Ja w dwa tysiące piątym roku przyjechałem do Niemiec, więc wyniki tego wszystkiego nie mogę tak dokładnie zobaczyć. Ogólnie jest to tylko taki niemiecki ruch, lecz zauważyłem, że na angielskiej Wikipedii znalazłem więcej informacji na ten temat, lecz nie szukałem tam tyle, bo mi się nie chciało. Za dużo tam pisało o kobiet i także Ruch ten facetów, bo to Brothers Keepers było, czyli bracia strażnicy <laughs> czy ochroniarze. Oni właśnie mówili tam, w tym Wikipedii pisało, że to było zbyt męskie, że tam nie było kobiet i tak dalej, że później stworzyli specjalnie Sisters Keepers i to jakoś nie był wypał i wtedy mówili, że to jakoś było wyśmiewane, znaczy niezbyt, kurwa, wiecie o co chodzi, więc ogólnie ten wpis na Wikipedii był dziwny, dlatego się tym nie interesowałem, tym o Sisters Keepers. Um, Kolejna rzecz jest taka, że w tym całym, w tej całej organizacji był jeden artysta, który ostatnio był uważany za antysemita i ogólnie już miał czasami takie dziwne e, słowa. Szkoda, że on akurat tak, taki jest w Łbie, bo miał fajne, ciekawe kawałki. Mowa jest o piosenkarzu Xavier Naidoo. On ostatnio robił takie różne teorie spiskowe, mówił, że Niemcy to ogólnie jakaś organizacja i alianci tak naprawdę pogorszyli sytuację w Niemczech i takie porąbane <laughs> rzeczy, kurde, że z tego co ja wiem, to miał kanał na Telegramie, na którym pisał te różne bzdury. Dodatkowo miał tam kontakty z ludźmi, którzy należą do tej organizacji Obywatele Rzeszy, lub on nawet też chyba do nich należał. Ogólnie tam był festem młyn i tak dalej. Co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli dotarliście do końca, to piszcie bolo bolo, obserwujcie mnie na Instagramie B zero L trzy trzy K, wbijajcie do grupy na fejsie, jak i na Discord. Życzę wam miłego wieczoru lub dnia, zależy o który wy to oglądacie. Elo.